Taki mały disclaimer. Z racji z tego, że łamałem prawa autorskie uciśnionych firm kapitalistycznych, moje zasięgi zostały mocno ucięte. Także zostałem zmuszony, by zmienić format kanału i teraz w każdej recenzji będzie pojawiało się intro wyprodukowane przeze mnie. A muzyka z poprzednich recenzji zostanie po prostu skasowana. Ech, wiem, smutne, ale nie martwcie się. Weźcie sobie coś porządnego do jedzenia i zapraszam was na recenzję nieślubnego dziecka SDKFZ 251 oraz Opela Blitza. Zapraszam. Od razu chciałbym powiedzieć, że pudełko wygląda tak jak rapowanie Andrzeja Dudy, tylko i wyłącznie dlatego, że przeleżało u mnie zmiażdżone w szafie przez 2 miesiące. Gdyż dostałem ten zestaw od mojego przyjaciela, pozdrawiam cię Andrzeju, na urodziny. No i tak troszkę o nim zapomniałem i w pewnym momencie wygrzebałem go z szafy i powiedziałem, że ułożę sobie, będę miał kolejny format na recenzję. Tak więc wreszcie wziąłem to pudło i no tak wygląda jak wygląda. Jak jesteśmy właśnie przy pudełku, no to oczywiście no, jest duże. Tak wygląda przód. Boków nie pokażę, bo jestem śmierdzącym leniem. A tak wygląda tył. Co do suchych danych statystycznych, maszyna ta służyła przez całą II wojnę światową i skończyła służbę w 55. To jest dość ciekawe, że jeszcze prawdopodobnie była używana podczas działań Układu Warszawskiego. Oczywiście może pędzić prawie 50 km na godzinę po suchej powierzchni, w terenie jest to niecałe 30. Waży około 18 ton, mierzy 2 metry długości, niecałe 3 metry szerokości. Maksymalnie może przejechać na pełnym baku 260 km. I jeszcze dopowiem, że pojazd ten posiadał silnik Maybacha 10-litrowy. No a co mamy tutaj jeszcze na pudełku? Same zastosowania, czyli oczywiście ruszające się gąsienice, wysuwana zapasowa opona, zdjęcie historyczne w prawym górnym rogu. Na prawym dolnym rogu natomiast widzimy karty do gry, które nie wiem w sumie po co są, ale jak coś mam ich trochę dużo. <laughs> Także po tym opisie pudełka postanowię otworzyć je oczywiście w najlepszy możliwy sposób.
Tak zestaw się prezentuje po złożeniu. Jest dość, powiem, że uroczy. Jest naprawdę dobrze wykonany. Biorąc pod uwagę zdjęcia historyczne, to powiem, że naprawdę bardzo mocno odwzorowywuje pierwowzór. Ale przejdźmy najpierw do Niemiaszka. Niemiaszek posiada dwie czerwone flagi. Służą one do naprowadzania kierowcy. Jego nadruk na twarzy jest naprawdę specyficzny. Otóż cały nadruk przedstawia oczywiście twarz, a wokół pasek, który utrzymuje hełm. Jest to naprawdę ciekawe zastosowanie. I główka ta może pasować do każdego rodzaju hełmu. Flagi, no powiem tak, momentami są trudne, gdyż jeżeli się ustawi rękę pod kątem, no to flagi same się opuszczają, co momentami może być naprawdę frustrujące, ale czasami wystarczy je po prostu pod innym kątem postawić, to wtedy będą spoko. Nadruk samego żołnierza zdecydowanie na plus. Co do pojazdu, jest troszkę innowacyjny, między innymi same gąsienice, które jak tutaj widzimy posiadają, można powiedzieć, jeden człon. Na przykład dla porównania SDKFZ 251 posiadał podwójne. To posiada jedno. Takie same zastosowanie jest na przykład w tankietce. Oczywiście to jest zdecydowanie no na plus. Przecież SDKFZ-y posiadały właśnie takie chude gąsienice na takich transporterach. Jak jesteśmy właśnie przy gąsienicach, to muszę wspomnieć, że po powierzchni płaskiej ruszają się bez zarzutu. Jednakże po takiej powierzchni ciut śliskawej na przykład się w ogóle nie ruszają. No, można to zniwelować, pakując wszystkie gąsienice, bo chciałem przypomnieć, że COBI dodaje jeden bonusowy człon dodatka gąsienicy, gdyby, broń Boże, się coś złamało. To można w tym przypadku je założyć, tylko problem pojawia się taki, że przy jakiejkolwiek jeździe tego pojazdu, no po prostu gąsienice spadają. To jest taka, no, rażąca troszeczkę wada, ale można ją łatwo przeboleć. Jeżeli chodzi o pozowalność modelu, no to zdecydowanie na plus. Co jeszcze do zastosowań? Poza tym nasz zestaw posiada właz, gdzie można pakować różne rzeczy. I co ciekawe, pierwszy raz się z tym spotkałem z COBI. Miejsce dla 5 ludzików. Zapakuję ich, abyście sami zobaczyli, jak to wygląda.
Nasza ekipa w tym pojeździe wygląda niesamowicie. Można by powiedzieć, że po niemiecku by to brzmiało Atembrauch! Powiem, że co najlepsze, że jeżeli poruszamy mocniej tym pojazdem, figurki nie wylatują. COBI zastosowało tu specyficzne siedzenia, co jest po prostu świetne. Jeszcze na dodatek możemy napakować z tyłu jeszcze rzeczy, żeby nasz pojazd po prostu leciał na pole bitwy. To jest zajebiste. Co do zastosowania tego koła z tyłu, no powiem tak, szału po prostu nie ma, fizycznie. Jak tutaj widzicie, pojazd ten posiada no tą klamrę, która ma zapobiegać wyleceniu opony. Jest ona, można powiedzieć, minimalnie się rusza. A już kiedy ją odblokujemy, to wyjęcie koła jest momentami mega ciężkie. Dlatego to po prostu służy jako taka fajna ozdoba. Jak jesteśmy też z tyłu, to pragnę tylko upomnieć, tył tego pojazdu jest taki, no troszeczkę pusty, no wygląda to po prostu tak pusto. Widać, można powiedzieć, wnętrze, jakby całe podwozie tego pojazdu było skupione tylko na takim, można powiedzieć, trzonie w kształcie litery T. Niemniej to ocenia, z tego pojazdu nie widziałem na własne oczy, więc niestety nie mogę powiedzieć, czy to jest prawda, czy nie. Ale możemy tutaj uznać, że jest to taka, <laughs> można powiedzieć, wada konstrukcyjna, czysto estetyczna. Oczywiście mamy jeszcze tutaj lusterka, które można ruszać. I powiem, że te lusterka momentami mega ciężko wsadzić. Ja musiałem sobie dopomóc zębami. Oczywiście to praktycznie wszystko. Nie widzę już wszelkich wad ani zalet. Zestaw oczywiście się może poruszać po powierzchni, jak mówiłem. Podsumowywując, zestaw SDKFZ 9 Famo to jest póki co taki najbardziej praktyczny SDKFZ, który posiadam. Posiadam jeszcze FZKFZ 251, jednakże on może przewozić praktycznie tylko żołnierzy. Dla porównania również posiadam Opla 3T i on na przykład ma trudności z przewożeniem żołnierzów, jednak nie ma trudności z przewożeniem towarów. Ten pojazd to jest, jak mówiłem w tym wstępie, ich dziecko. Można wsadzić 5 minifigurek oraz zapakować dużo towarów. Jeżeli jesteśmy na polu bitwy, to zestaw ten zdecydowanie na plus. Może przewozić armaty, mniejsze transportery. Nawet do tego pojazdu się zmieści tankietka. O proszę, się zmieściła tankietka. Jak mówiłem, no może przewieźć dużo rzeczy ten pojazd. Naprawdę dużo. Więc ocenę ogólną temu zestawu dałbym Mocne 6 na 10, posiada wady. Jest to jeden z nowszych zestawów, takie wady nie powinny mieć miejsca, ale rozumiem. Zestaw naprawdę bardzo dobry, polecam każdemu. On jest naprawdę bardzo dobrze wykonany, co jak co. Nie dostał piątki, dlatego że jest właśnie ta uniwersalność oraz te genialne przyczepności dla figurek. Ja z wami się żegnam. Zachęcam do subskrypcji kanału, bo jestem człowiekiem mega pazernym. Zostawcie pozytywnego kciuka i napiszcie komentarz dla zasięgu. Tylko proszę, nie piszcie mi po angielsku, czy chcę zostać waszym partnerem, czy przyjacielem. To jest naprawdę dziwne, więc napiszcie coś miłego. Nie wiem, jakąś krytykę możecie też powiedzieć. To już jak wam się podoba. Ode mnie to tyle. Życzę miłego dnia. Do widzenia.